Zapewne kojarzycie te filmy z amerykańskiego YouTube'a o zalewaniu netheru wodą.
This is the Nether, and that's me flooding it? Wait, how is he doing that? But what would it look like if I flooded this entire part of the Nether and transformed it into an aquarium?
A także te z polskiego.
To jest nether. A to ja. Zalewający go wodą? Poczekaj, jak on to robi? Ale jakby to wyglądało, gdybym zalał tę całą część Netheru i przemienił ją w akwarium?
Eee, nie skomentuję tego. W filmach tego typu gracze wykorzystują bug na jednym ze snapshotów polegający na postawieniu świecącego porostu na lawie, a ta zmieni się w wodę. Jednak co gdybym powiedział ci, że istnieje jeszcze jeden sposób, aby to zrobić? Wielu z was widziało pewnie także film Petera, na którym zdobywa wszystkie nielegalne przedmioty w Minecraft z pomocą najróżniejszych glitchy. Pokazuje on tam również właśnie sposób na wodę w Netherze, gdzie na jednej ze starszych wersji po zniszczeniu lodu w Netherze woda się wylewa.
Wkroczyłem do endu, jednak noga jak zawsze musi się podwinąć. Na szczęście miałem łóżko tuż obok portalu, więc szybko mogłem wrócić do akcji.
Jednak działa ona dziwnie. Do akcji.
Co tutaj niezwykłego możemy zrobić?
E, gdzie wcięło resztę moich itemów?
Patrzcie, no nie mogę wylać tutaj wody, prawda?
Nie mam pojęcia. Po pokonaniu smoka udałem się do End City po elytrę.
Mam ze sobą lód. Mamy wodę w Netherze, tak jak na kiedyś na two B two T. I z tego co wiem, ma ona też dziwną właściwość. Na przykład spadnę stąd do wody. Tak, woda nie chroni przed upadkiem w tej wersji.
Ale mowa tutaj o jeszcze innym sposobie, którego pewnie domyśliliście się już z tytułu, a mianowicie zbuduję miniaturowy nether w Overworldzie tylko po to, aby cały zalać wodą. Oczywiście to wszystko w trybie survival. Tak, wiem, mam chore pomysły. Odpaliłem więc nowy świat i zrobiłem to, co robi każdy, stawiając pierwsze kroki na nowym świecie Minecraft. Po zebraniu drewna na podstawowe itemy, zebrałem trochę jedzenia i zszedłem do jaskini po niezbędne żelazo, przy okazji znajdując swoje pierwsze diamenty. Diamenty! Let's go! Następnie odpaliłem portal, no bo w końcu to z Netheru potrzebuję materiałów, ale na razie zamiast je zbierać, zabiłem parę blazów, wytradowałem się z piglinami i mamy perełkę, dobra. To teraz jak z drugiego wydropi perełka, to będzie super. Jest perełka druga! Ej, tam jest jeszcze jeden enderman. Ej, jeżeli z trzeciego endermana pod rząd poleci perełka, to ja nie wiem, to jestem największym farciarzem, dostaję tytuł największego farciarza w Minecrafcie, tak? Macie mi to napisać w komentarzach, loczek. Tak, tak, dobra, piszecie. W tej chwili każdy pisze w komentarzu: Loczek, jesteś największym farciarzem w Minecrafcie. I poszedłem szukać Strongholda. Dobra, kolejne. Ej, i do tyłu poleciało, dobra. No to można zacząć kopać już. Jest, I Spy. Wkroczyłem do endu, jednak noga jak zawsze musi się podwinąć. Dobra, perczuję. Wiadro. Na szczęście miałem łóżko tuż obok portalu, więc szybko mogłem wrócić do akcji. E, gdzie wcięło resztę moich itemów? Nie mam pojęcia.
Po tym wydarzeniu najchętniej udałbym się do End City po elytrę, jednak stan mojego ekwipunku pozostawiał wiele do życzenia. Dlatego najpierw musiałem wrócić do Overworlda i zrobić jakikolwiek set, a następnie mogłem już wyruszyć do upragnionej struktury. Przelutowałem kilka End City bez elytry, ale w końcu odnalazłem ten unikalny przedmiot. Jest, jest, mamy statek. Jest. Mamy. Jeszcze tutaj sprawdzimy lucik. O, tutaj jakieś mieczyki fajne. Latanie w Minecrafcie to jest coś pięknego. Oprócz tego zabiłem kilka shulkerów na shulker boxy, które, uwierzcie, bardzo przydadzą się w tym filmie. Teraz zdobywanie surowców na mini nether, a także jego budowa pójdą dużo sprawniej. Jednak tak naprawdę to nie wiedziałem, za co mam się teraz zabrać, ponieważ zazwyczaj przed każdym filmem rozplanowuję plan działania, a teraz poszedłem na żywioł. Po prostu pomyślałem sobie, hmm, a może by tak nagrać film, w którym zalewam cały nether? Nie, to już zbyt wiele razy było nagrywane. Chyba żeby to zrobić w inny sposób. Już wiem! Zbuduję mini nether tylko po to, aby go zalać. I tak zaszedłem do etapu, w którym aktualnie jestem. Więc aby nie siedzieć bezczynnie, postanowiłem poprawić stan mojego wyposażenia, które na ten moment nie prezentowało się najlepiej. A w dodatku potrzebowałem dobrze zenchantowanych toolsów, którymi wykopię dużą połać netheru oraz ogromnej ilości wiader, którymi najpierw przetransportuję lawę, a później wykorzystam je do zalania netheru wodą. Wyruszyłem więc do netheru, aby kopać Ancient Debris i zgadnijcie, ile go wykopałem po pół godzinie. Okrągłe zero. Kopanie nie jest moją ulubioną czynnością w Minecraft, dlatego kiedy już miałem się poddać, do głowy wpadł mi pomysł. A mianowicie ziemniaczany snapshot. I wiem, o czym pewnie teraz myślicie, ale naprawdę istnieje coś takiego, ponieważ widzicie, co roku w Prima Aprilis twórcy Minecrafta wypuszczają nową, żartobliwą wersję z różnymi szalonymi dodatkami. W tym roku otrzymaliśmy od nich,
Poisonous Potato Update.
który wprowadza nowy ziemniaczany wymiar. Jednak wciąż nie wiecie, w czym on mi pomoże. Otóż sprawa jest prosta. Generują się w nim ogromne ilości Ancient Debrisu, który z łatwością będę mógł wykopać, a na pewno dużo łatwiej niż w Netherze. No dobrze, a więc mamy już cały netherite. Teraz trzeba go już tylko nałożyć na zbroję. Co? Ale co to są szablony kowalskie?
Bruch.
W każdym razie zrobienie seta zajęło mi już trochę dłużej, ale w końcu udało mi się skraftować nowy outfit.
Uwaga! Mam dla was ważną informację. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że zrobienie tak dobrego filmu pochłania ogrom mojego wolnego czasu. Dlaczego, dlatego jeżeli dotarłeś aż do tego momentu, to zachęcam do zostawienia suba. Ciebie to nic nie kosztuje i zajmie dużo mniej czasu niż mi zmontowanie takiego filmu. Pozostało mi już tylko zenchantować netherite'owe itemy na najlepsze enchanty. Chyba nie muszę mówić, że ze zdobyciem enchantu na trzydziesty nie było problemu, gdyż byłem w samym sercu Strongholda. Expa także nie zabrakło, ponieważ posiadałem sześćdziesiąty szósty level po zabiciu smoka. Teraz w końcu mogłem rozpocząć zbieranie surowców. W tym celu udałem się do biomu Warped Forest. Dlaczego? Bo najbardziej mi się podoba. A później zostało mi już tylko budować. Okej, nie wiem, my ten cały chunk musimy wypełnić netherrackiem.
Okej.
To będzie, to będzie istna masakra, widzowie. Dobra, i w tej chwili to wygląda tak. Wiem, że nie piękniej, ale teraz... Ale teraz sobie musimy zlecieć tutaj i musimy rozkopać to, to wszystko, co tutaj jest. Po to, żeby ta lawa sobie po prostu fajnie spłynęła. Dobra, część z lawą już nareszcie zrobiona. Teraz możemy już się zacząć budową netheru. Okej, to wygląda chyba no, całkiem naturalnie, chociaż nie tak naturalnie jak to w netherze. Zobaczcie, jak to wygląda, wszystko zalane. To jest piękne. Według mnie to jest piękne, naprawdę.